W ostatnim czasie udało mi się nagrać bardzo ciekawe sceny, w których główną rolę grają sarny. No, na pierwszy rzut oka może tak się nie wydawać, no bo sarny to są takie dzikie zwierzęta, które najczęściej możemy dostrzec, bo możemy je zobaczyć jadąc samochodem, będąc na spacerze, bo są takie zwierzęta, które najbardziej ze wszystkich takich naszych dzikich zwierząt tolerują człowieka. Moim zdaniem jest to też lis, czyli takie typowe gatunki, które możemy najczęściej w lesie bądź w łąkach spotkać. I często te zwierzęta możemy dostrzec, ale nie zawsze możemy zobaczyć niektóre ich ciekawe zachowania. I takie zachowania udało mi się udokumentować. I na początku już domyślałem, domyślałem się, o co chodzi, ale były w jakimś tam procencie dla mnie pewną zagadką. Musiałem te nagrania obejrzeć jeszcze raz, żeby uzmysłowić sobie, o co w tym wszystkim chodzi. I dzisiaj postaram się Wam przekazać, o co chodzi z tym, co te sarny, te młode koziołki, czyli młode sarny z tego roku, robią przed samą kamerą. Bo jest to zachowanie, które naprawdę rzadko można y, zobaczyć, a tym bardziej jeszcze y, nagrać. Ja już w zasadzie jestem zdrowy, już czekam w takim bloczku startowym, żeby wyruszyć do lasu, bo tydzień w lesie nie byłem, więc dla mnie to jest bardzo dużo, bardzo się stęskniłem już za tym lasem, za tymi zwierzętami. Dlatego no, bardzo się cieszę i też człowiek sobie wtedy potrafi zdać sprawę, że czasami taki jeden kroczek w tył, że trzeba zostać w domu, że nie można wyjść, a jest ładna pogoda, no przeobraża się w takie dwa kroki, które możemy zrobić do przodu, bo to szczęście, które we mnie jest i taka ekscytacja, że już mogę tam wrócić, że już jutro będę w lesie, no to naprawdę to jest bardzo pozytywny bodziec. Więc no bardzo się cieszę, już się nie mogę doczekać, kiedy wyruszę, kiedy już będę mógł obserwować zwierzęta, zostawić kamery, żeby nagrywać kolejne wspaniałe sceny dla Was. Yy, tak jak mówiłem, yy, dzisiaj myślę bardzo ciekawa taka zagadka, którą sobie razem rozszyfrujemy, yy, bo udało mi się nagrać też inne zwierzęta, inne koziołki, które miały bezpośredni wpływ na to, jak zachowywały się te młodsze, więc Może zacznijmy od początku. Na samym wstępie warto powiedzieć o usytuowaniu kamery. Kamerę usytuowałem w taki sposób, żeby była ona skierowana na takie miejsce w lesie, gdzie jest nieco więcej przestrzeni, bo wiem, że tutaj uwielbiają przebywać sarny, i te starsze, i te młodsze. Wiem, że zawsze tutaj przychodzą. I zobaczcie, tak było i tym razem. Jako pierwszy pojawił się największy koziołek z tej części lasu. On jest najstarszy w tym miejscu i on od razu tą kamerę zauważył, bo te bardziej doświadczone zwierzęta od razu zauważają każdą nawet minimalną zmianę w ich otoczeniu. I zobaczcie, jak on wącha, on poznaje, kto tutaj był, co się tutaj działo i cały czas patrzy na tą kamerę. Ale najważniejsze jest to, że nie ucieka, tylko spokojnie sobie wącha, oblizuje się i przechodzi dalej. Po chwili pojawił się inny koziołek, ale zwróćcie uwagę na jego poroże. Jest dużo mniejsze, co świadczy o tym, że ten samiec jest dużo młodszy od tego, którego przed chwilą widzieliśmy. I te nagrania pokazałem nie bez znaczenia, to jest bardzo ważne. Przychodzi w to miejsce również sarna, czyli samica, którą teraz widzicie, z dwoma młodymi, które urodziły się w tym roku. I już teraz możecie jedno z nich zobaczyć w lewym dolnym rogu. Drugie tutaj również, o, widzicie już jego uszy, przeciskają się tutaj pod tym powalonym drzewem. I to jest kluczowe, bo nad zachowaniem właśnie tych dwóch młodych koziołków będziemy opierać całą narrację. To jest taki sens tego właśnie filmu. Te dwa koziołki ze swoją mamą przychodzą tutaj w zasadzie codziennie. I zwróćcie uwagę, bo ich zachowanie jest nieco dziwne i odbiega od takich standardów każdego, każdej młodej sarny. Te koziołki bardzo często tutaj przychodzą, ale wielokrotnie też nagrałem takie dziwne zachowanie. To zachowanie polega na tym, że one na początku się przepychają, bawią się ze sobą jak to młode zwierzęta. Tak jak teraz widzicie, troszeczkę się przepychają. No jak to młode koziołki, młode samce już muszą trenować, już sobie ćwiczą, który jest silniejszy, przepychają się, ale jeden z nich zachowuje się nieco dziwnie, bo w momencie, kiedy zaczyna przepychać tego jednego, spójrzcie teraz, zachowuje się w taki sposób, jakby trwała ruja saren. I sądząc po tym, że przychodzą tutaj starsze koziołki, przychodzą tutaj dwie sarny, to pomyślałem sobie i prawdopodobnie tak jest. Jak znam te zwierzęta od wielu lat, od dziecka, to wiem, że młode zwierzęta zawsze podglądają te starsze osobniki tego samego gatunku i powtarzają pewne zachowania.
U nas, u ludzi również tak jest, że dziecko gdzieś zauważy, jak rodzic coś robi i próbuje naśladować to samo. Tak samo jest u zwierząt. I prawdopodobnie jeden z tych koziołków patrzył, jak wygląda ruja saren, jak te koziołki reagują na samice. Prawdopodobnie był świadkiem takiej sceny i ta scena siedzi mu głęboko w głowie i stara się ją powtórzyć, jednak on jeszcze nie do końca rozumie, na czym to polega. On po prostu powtarza to, ale jest jeszcze za młody, żeby rozumieć sens. On to dopiero zrozumie, kiedy będzie troszkę starszy i będą kolejne te ruje i on będzie już na, ty- na tyle dorosły, że po prostu zrozumie sens i zrozumie, o co tak naprawdę w całym tym zachowaniu chodzi. I naprawdę te nagrania musiałem kilka razy obejrzeć, żeby to zrozumieć, żeby wiedzieć, poznać, o co tutaj chodzi. Bo zobaczcie, no, te zachowania zwykłe, kiedy one podskakują, wzajemnie się przepychają, są normalne, ale to zachowanie już nie jest takie, takim zachowaniem, które widzimy często. I ten drugi koziołek nie za bardzo wie, o co chodzi, czemu on tak robi. I po chwili, zobaczcie, on się denerwuje, czemu ty mi tak robisz? I go odpycha. Ale tutaj oczywiście nie ma żadnego bólu, bo one przepychają się, nie mają jeszcze poroża, więc przepychają się tylko głowami, mają sierść, więc to jest taki trening, który nie powoduje żadnego, nawet najmniejszego bólu, nawet nie będą miały siniaków. To jest taki zwykły trening, no, który, przez który każdy koziołek musi przejść. Ja również zimą nagrałem takie sceny, gdzie takie starsze koziołki już ćwiczą mocniej, jeszcze też nie mają parostków, bo zimą to poroże zrzucają, ale również sobie w ten sposób ćwiczą, bo one również ćwiczą na sucho, czyli nie w trakcie rui, tylko, tylko zimą, bądź gdy są małe. Po pewnym czasie te dwa koziołki coś usłyszały i zobaczcie, ten jeden już się rozgląda, u, rusza uszami, czyli coś nasłuchuje, nie rusza się sam, czyli nie powoduje żadnych, żadnego hałasu, dzięki czemu nasłuchuje dużo efektywniej i coś sobie je, ale cały czas nasłuchuje, rozgląda się i coś przykuwa jego uwagę raz na jakiś czas, bo gdyby nic go nie zainteresowało, to on by podskakiwał, bawił się, prawdopodobnie poszedłby dalej, ale on tego nie robi. On stoi i nasłuchuje. I zobaczcie, na drugim planie widzimy tego koziołka z początku filmu, tego młodego z tym niewielkim porożem, który w tym momencie popisuje się przed nimi i w ten sposób stara się z nimi bawić. On w ten sposób zwraca na siebie uwagę, bo wie, że te dwa koziołki są tylko o rok, półtora rok młodsze i on w ten sposób chce się z nimi bawić. A chce się bawić, bo widać to teraz. Spójrzcie, on podskakuje. Zupełnie jakby był takim małym koziołkiem, który ma niespełna rok i w ten sposób te młode koziołki zaczepiał. Szukał sobie przyjaciół i ja już wiele razy widziałem, jak te koziołki razem się ze sobą bawią. I tutaj wiek nie ma znaczenia. To nie jest tak, że starszy przegania młodsze. Tak jak teraz tutaj macie dowód. One podchodzą do siebie, zaczepiają się, ale po to, żeby się bawić. Na koniec w tym miejscu przeszła łania ze swoim młodym jeleniem i to nagranie jest wyjątkowe, bo w promieniach słońca. Tak więc, jak już wspomniałem na początku filmu, no bardzo się cieszę, bo już mogę wrócić do lasu, już mogę znów nagrywać zwierzęta, obserwować je. I tak jak mówiłem w poprzednim filmie, kluczowy i taki najważniejszy, najważniejsze zadanie dla mnie na najbliższy czas to będzie nagranie chociaż przez dwie trzy sekundy, ale żeby to się udało, wilka w promieniach słońca, kiedy się zatrzymuje i się rozgląda. To jest dla mnie taki cel nadrzędny. Mo-, mogą to być naprawdę dwie trzy sekundy, ale żeby to się udało, bo bardzo chciałbym wam tego wilka pokazać, bo jest naprawdę bardzo ładny. Jeżeli nie będzie jakichś wydarzeń losowych, jeżeli ten wilk na swojej drodze nie spotka grzybiarzy, jakichś ludzi, którzy coś tam będą robili z drzewem, no to myślę, że powinien w to miejsce przyjść i stanąć właśnie w tym miejscu, w którym bym chciał, żeby to zrobił. I mam nadzieję, że tak się uda i że na swojej drodze nie spotka żadnych niebezpieczeństw, żeby nie zmienił tym samym swojej drogi, którą przebywa las. Także ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmów, to subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę, jeżeli film się podobał. Będzie mi bardzo miło, jeżeli udostępnicie ten film znajomym, rodzinie, no bo chciałbym, żeby było nas jak najwięcej. Oczywiście nie dla mnie, a dla, dla tych wspaniałych zwierząt, które tak pięknie pozują przed kamerą i zawsze coś wymyślą ciekawego, żeby o tym opowiedzieć. I cieszę się, że mogę Wam takie historie przekazywać, bo przyroda jest niesamowita, niepowtarzalna i zasługuje na nasz szacunek, a niestety coraz częściej tej naszej pomocy potrzebuje. Jeszcze raz bardzo dziękuję i widzimy się, słyszymy w kolejnym filmie. Pozdrawiam serdecznie.